Cześć, witajcie dzisiaj. Kopanie ziemniaków na serii, która się raczej nie przyjęła, gospodarstwo po tacie. Miało być rozrzucanie nawozów, ale już zapomniałem. I jakby ktoś pytał z automatu, czemu nie robię tym, a robię tym, wypożyczyłem to spokojnie. Nie kupiłem, bo to 6000 prawie. Coś chyba nie działa. Co to ma być? Nie ziemniory. Poczekaj, ta widzowie, to są ziemniaki, więc aż tak nie zależy. O, to tak działa. Ale dzika ta bestia. Ale ten kamień to tutaj tak potrzebny jak trzecia para kół u wozu. Gdyby ktoś pytał, czemu mam 5000, to dlatego, że wykonałem kontrakt na koszenie trawy, bo jednak nuda, okropna nuda wzięła mnie. O, w takim miejscu są te ziemiory. A i tutaj na tym polu posiałem już. Łe, ta machina to nie moja, więc tak mogę zrobić przecież. Ło! Dobra, jak trzeba, to tu wjadę. O, takie pole kopać ziemniaki to...
Wykarmić rodzinę takim to będzie ciężko. Co prawda schabowy też będzie, więc do tego. A i zapomniałem o tym, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję pod tym kanałem. Tam jest taki czerwony przycisk, który powinien być szary. A i w ogóle powiedzcie, czy wam się podoba taka seria, bo dla mnie to się podoba taka seria. Tu jeszcze Vistula stoi. Licho w tym roku z tymi ziemniakami. Może na kolejny rok to trzeba obornik dać troszeczkę tego. Oborniczka. A jakby ktoś się pytał, to czemu nie robię tego ciapkiem? Ciapek jest w remoncie. Nawet mogę zaraz pokazać. Ogólnie popsuły się tłoki. No, remont i tak mu się przyda. Poza tym odmalowany. Na żywsze kolory. Może nie to, że żywsze, ale po prostu bardziej oryginalne, takie fajniejsze w sensie takie. No poza tym ciapkiem wszystkiego nie można robić. Ojej. Bo nam tu jeszcze się zakopie ta machina. Dlatego to raczej bym nie chciał. Bo ciapek zepsuty stoi w garażu, to czym ja bym to wyciągnął? Ojej. No nie. Jakby się zakopał, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. Ukatrupiłbym tego ciągnika. Zobaczy. Jeździć to ja se mogę. Tutaj zmieściłem się na styk, ale zmieściłem. Co prawda na styk, ale ważne, że się zmieściłem.
A teraz to załadować. Przejadę. Znaczy, ja tutaj temu typowi, od którego to pożyczyłem, to ja to tak obok drogi, ale zostawię tutaj, bo on po prostu dzisiaj ma przyjechać. Nic nie jedzie. Łopatą będę zbierać. Zgaśmy, bo tutaj to już przyczepa jest tak blisko, że gdzie można zbierać. Myślę, że tutaj pół tony będzie kartofli. Jemnioru. Sypię na tą przyczepę, bo tamta to nie chcę jej brudzić. Bo to ziemniaki pełne ziemi. Znaczy, nie to, że są z ziemią w środku, tylko chodzi o to, że no, przed chwilą wykopane, no to. Bo poza tym ta przyczepa jest tak. Pyry to raczej nie wylecą przez jakieś dziurki. A tamto nie dość, że ubrudziłoby się. Ale czy tam nie ma dziurek? A znowu brudna jakby była, to też tak niezręcznie, bo ktoś by powiedział, jakby na skup jechał z moim owsem, to by powiedzieli, a panie, a czemu to czarne? To chyba zgniła. To chyba pleśń łapie ten owiec. Aj. No, chcę, żeby poszedł ten owiec. Ojej, jaki ja siłacz jestem. Jakby ktoś pytał, to nie gram ze Strange Farmerem, więc... Strange Farmer to jest takie coś, że mogę podnosić wszystko. O, ile aut stoi. Ciekawe czemu. Jakiś wypadek tam. Ja popatrzę, czy to na sprzedaż czasami to ta machineria. Troszeczkę belek siana też kupiłem, ale to takich małych.
O. No panie, tu prawie cała przyczepa ziemniorów wyszła. No ja w tym roku obornika nie rzucałem na to. Znowu obornik marnować. Znaczy nie marnować, bo to jednak więcej tych pyrek będzie. O. I to chyba wszystko, nie? Tutaj nic więcej nie ma. Jeszcze tutaj trzeba pojeździć. Oj. Uciekła łopata. Nie, nie ma tu już ziemniaków. A i widzowie, jeżeli chcielibyście jakieś wątki tutaj. Wiem, że pytałem się już to odcinek temu, ale no może nie jakieś wątki. Ja pokażę wam ciapka. No. Tu się coś zepsuło, dlatego postawiłem na tym wałku. Ale ładnie odmalowany teraz. Nie. Widzi ta? Odpalić nie wiem, czy odpali. Nie. O, po mechanika już dzwoniłem, bo ja to sam to nie naprawię. Z takim to jeszcze się nie napotkałem. Przypadkiem. Panie, co tu stoisz? Kupić pan chcesz? Dobra, ja to przestawię. Bardziej do tyłu, ale gościa to ma... Panie, jak jeździsz? Nie widzisz, że traktor jedzie? Taki zrywny ten ciągnik. Hamulcy to tu nie ma w ogóle. Wszystkie ta Franca spaliła hamulce wszystkie. Już pan? Jedziesz? Jedź. Czekaj pan! Jadę. Jeżeli chcecie takie odcinki po te 10-11 minut, to proszę bardzo. A i napiszcie, czy chcielibyście jakiegoś live'a albo dłuższy odcinek, tak pół godziny.
O panie, 2000 litrów ziemniorów. Będzie co jeść. Chyba że dziki przylezą. No i co mogę więcej powiedzieć? Rzepak zasiany, to już na odcinku było. Nawóz też rozsiany. Troszeczkę beleczek siana, tutaj są trawy, tutaj jest trochę siana i tutaj jest dużo tego, ale musiałem rozładować, żeby przewieźć. A jeżeli nie będziecie się złościć, to kupiłem jeszcze taką zgrabiarkę Fachra, którą odmalowałem. Ładna jest. No dobrze poszło. No tutaj 50% nawiezienia jest. Tutaj nie nawoziłem jeszcze, więc będzie można zrobić. Pryskać też nie pryskałem. Jakby ktoś pytał, czemu tej kopaczki nie używam, bo ona jest tak, że no najlepiej to trzeba by jakiś mulcher wziąć czy coś i tutaj przejechać te wszystkie, a poza tym sąsiad za flaszkę i za flachę pożyczył. Za flachę pożyczył i widzisz, można dalej i można korzystać. Sąsiad za flachę. No. I tym widokiem na wykopane już i zebrane poletko z ziemniakami, już bez ziemniaków, możemy zakończyć, więc nara.